Z tej strony Maciej i witam wszystkich w kolejnym odcinku Dark Souls. Po ostatniej porażce z Manusem i moim małym wkurzeniu się, właśnie odzyskałem człowieczeństwo i szukałem tutaj jakichś znaków przywołania, bo ostatnio tutaj trafiłem na jeden, ale niestety nie udało mi się nic znaleźć. Więc będzie trzeba podejść z powrotem do Manusa, ale tym razem przeżyć. Przeżyć, przeżyć, przeżyć. Postaram się, postaram się nie gadać, tylko będziecie mogli sobie spokojnie obejrzeć walkę, a ja się przynajmniej skupię i mam nadzieję, że nie polegnę tak jak ostatnio. No to zaczynamy. Tam są moje dusze. Chcę najpierw moje dusze.
Jest! Dziękujemy panu. Oh yeah. Widzieliście, jak blisko byłem śmierci przed chwilą? To po prostu było chore. Obudźmy księżniczkę. Chociaż nie pamiętam, czym to skutkowało. I ona tak bez końca? No dobra. Widać, że bez końca. Rozpalmy ognisko i teleportujmy się do... Sanctuary Garden. A nie, Oolacile Sanctuary. Tak, Oolacile Sanctuary.
<clears throat> I porozmawiamy z panią Grzybem. Z panią Grzyb, tak.
I have awaited thee. Thou hast rescued Princess Dusk and rid us of that terrible primeval human, even halting the spread of the abyss. I salute the grandeur of thine enterprise. Please allow me to express my gratitude. I thank thee, as do we all.
Ojej, nic nie warte grzyby. Tu są jakieś czary. Tu jest Catalyst. I.
May the flames guide.
Tak jest, may the flames guide thee. Level up! Co my tu możemy teraz zrobić? Mogę dwa poziomy podnieść, dwa poziomy. Albo i nawet więcej, czekajcie, przecież ja mam duszę, ja mam dużo dusz. I mam Soul of Manus. Nie pamiętam, co się z niej robiło. Może, może. Eee, trzech leveli nawet nie będzie. Coś się z niej zrobiło, ale nie pamiętam co dokładnie. Endurance, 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 endurance. Nie, myślę, że Vitality damy dwa. Dwa punkciki Vitality. Tutaj zaakceptuję. A, dobra. I. I, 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 I. O, mam dwa Humanity aż przy sobie. Nieźle, byleby mi, by mnie nikt, nikt nie inwajdował. W zasadzie to jest wszystko. Mm, tutaj. Bo, znaczy no został smok oczywiście, ale smoka... Do smoka nie mam za bardzo ochoty podchodzić. Teraz. Poczytam sobie, jak do niego podejść, jak go sprowadzić na ziemię, bo on tylko se lata w kółko i sezionie ogniem. Więc na razie smoka można zostawić w spokoju. Może kiedyś też pokażę, jak wyglądają te areny P V P, chociaż one wcale nie wyglądają dobrze. Z tego, co już w nie grałem i jak wiadomo są cholerne lagi. Mm, ale na, ale na pewno wrócę, na pewno wrócę i na pewno zabiję tego smoka. A teraz czas, żeby ten tutaj Jester. Chociaż nie, nie wiem, czy chcę go zabi- zabijać. Nie chcę chyba go zabijać. Ale pójdziemy tam na dół, nie? Jeszcze tutaj. O, biegną już jakieś psi, psiska. Truchtają. Tutaj na dół się schodzi, tam dalej się idzie i tam jest dalej smok. Czy mogę wam tyle pokazać, co tam jest?
Tylko teraz z której strony mnie psiska zajdą? Dobra. Najpierw pójdziemy w tą stronę jednak. Tutaj jest przedmiot. Są psy. Jakie te psy były mocne? Nie, słabiutkie. Boże, ale to draństwo skacze. Nie, słabiutkie. Tutaj pewnie jakieś dusze tylko będą. O, Large Soul of Brave Warrior. Aż ją użyję od razu. Gdzie ile tysięcy? Ej, osiem, ej, ej, mi jest potrzebne czterdzieści tysięcy dusz na level. Te cholerstwa pękają. O, piesio. E, takimi obrażeniami to kto by się tam przejął. Jakiś tam piesek tylko ugryzł, ojeju. Zaraz jak smok nam przypieprzy, to, to dopiero się przejmiemy. O, kolejny. O, jaki piękny unik. Piękny odskok. Kolejny. No ten już mi zadał więcej obrażeń, muszę przyznać. I tutaj, co tutaj było? Tutaj był smok. Lizard ahead. <laughs> Tak jest. No schodzi się tam na dół i ten smok sobie lata w te i we w te i zionie ogniem i wcale nie chce wylądować, więc jak on nie chce wylądować, to ja nie chcę z nim walczyć. O. O. Tyle powiem w temacie. Nie, co ja włączam? Mm, to. Naprawdę nie chcę z nim walczyć. Znajdę na niego, znaczy znajdę w internecie na niego sposób i, i będę, przyjdę tutaj i będę failował. A jak na razie to my wracamy i nam yy, warp. Teraz gdzie najlepiej jest yy, się... Sunlight Altar, nie. Nie. Chamber, nie, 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 nie. Nie pasuje mi to. Dobra, Firelink Shrine.
I pójdziemy, pójdziemy, pójdziemy do Kowala, żeby zabić wilka, którego specjalnie zostawiłem na, na tak zwane po. O, ten może coś fajnego gadać. Na, specjalnie zostawiłem na po e, Artoriasie, żeby była inna cutscenka od wilka. Coś tam się ruszało. A, ktoś tam sobie łazi.
Oh, hello there. You've been a stranger these days. Why? What? What? What spectacular pyromancy? Tell me about it. I, I, I have never seen anything like it. Why, yes, of course. Thank you for sharing. I'm still an able pyromancer. I'm in your debt. One.
No, on lubi te te.
Goodbye then. Be safe.
Chociaż nie wiem, nie, nie, nie wiem, co to daje, że ja mu pokazuję te piromancje. Tamten śpi. Tego tutaj księżniczka zaginęła. I stare, dobre graty. Going up. No teraz to tu jestem potężny. Na normalnym poziomie trudności to, to teraz to już mało rzeczy będzie stanowiło dla mnie takie poważne wyzwanie. No oczywiście mówiąc to pewnie później sfejluję masę razy. Ale już na pewno nie ci. O, tych zabijam tylko i wyłącznie dlatego, że są upierdliwi. No. Ustawcie się w jednej linii. Ja nie będę po nich zbierał przedmiotów, bo to nie ma sensu. Tylko będą zaśmiecały ekwipunek jakimiś badziewiami. I tak mam zaśmiecony, będzie trzeba iść do Frampta i wszystko dać mu do pożarcia. No jesteśmy u Kowala. Ja muszę ogólnie sprawdzić, gdzie to jest... Gdzie jest... Gdzie jest najlepszy... Znaczy, gdzie jest... O Boże. Gdzie jest Ember do ulepszania najlepiej broni u tego Kowala, żebym, zrobi- żebym mógł sobie zrobić tego Claymora plus piętnaście. A nie pamiętam gdzie... A, już wiem, gdzie on jest. Weakness Tears, tak.
Well, hello. You need it.
Tam modyfikować u niego cokolwiek. Nie, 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 nie. W zasadzie nie wiem, do czemu do niego podszedłem.
I'll be seeing you then. Be careful.
Dobra, w następnym odcinku zabijemy wilka i porobimy też parę innych rzeczy. A teraz dziękuję za oglądanie i trzymajcie się ciepło.